Nasza firma gdzieś 3 lata temu rozpoczęła proces przekształcania się w sposób wytwarzania oprogramowania zwinny, agile'owy. Na co dzień stosujemy Scruma. Z tego tytułu też tu przyjechałem, żeby trochę poznać nowych metod, nowych inspiracji, wymienić się doświadczeniami z innymi uczestnikami konferencji.
Przyjechałem tutaj w zastępstwie kogoś, aczkolwiek to nie jest tak, że jestem tutaj z przymusu, bo byłem wcześniej na konferencji organizowanej przez tą samą firmę i takie wydarzenia dla mnie są dużo cenniejsze niż jakiekolwiek szkolenia. Oprócz tego jestem tutaj z dużej ciekawości, ponieważ nasza organizacja próbuje się przekształcać w organizację korzystającą z dobrodziejstw Agile'a i takie eventy pomagają nam w tym, aby poprawić to, co robimy po prostu.
Z mojej perspektywy to jest jedno z niewielu miejsc w Polsce, gdzie mogę spotkać tak wiele osób, które interesują się Agilem, które pracują w taki sposób jak ja i z którymi mogę porozmawiać o tym, co działa, co nie działa, zainspirować się, sprawdzić.
Ludzie tutaj przyjeżdżają z bardzo różnym i dużym bagażem doświadczeń, z których warto czerpać i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Na konferencjach AgileByExample znajduję wiele inspiracji, wiele pomysłów na nowe techniki czy na nowe sposoby pracy z zespołem.
Obecność takich osób jak w tym przypadku Mary czy Bob jest taką wisienką na torcie, że powoduje, że ta konferencja jest bardzo ważna i warto na niej być.
Uważam, że konferencja fantastycznie się rozwija, zarówno pod względem i lokalizacji, organizacji, jak i też i prelegentów, i tematów, które są tutaj poruszane.
Dzisiaj super po prostu jedna prezentacja pana Angela, chyba Portugalczyka, to po prostu jest coś, co nasza firma cała powinna obejrzeć. To, że produkty robi się dla klientów i nie robi się produktów, a rozwiązania.
Zachęcam wszystkich, żeby być tu i teraz. Ja jestem przekonana, że będę tutaj za rok.
Wizja jest ambitna, zmierza do budowania dużej, rozpoznawalnej w regionie marki konferencyjnej, leanowo-agile'owej. Ostatnie lata, każdy rok to był krok w tym kierunku. Czy uda się to osiągnąć w przyszłym roku, to zobaczymy, ale z pewnością Będziemy dalej zmierzać w tą stronę. Zapraszam do śledzenia agilebyexample.com, czy Twittera, Facebooka, też kanału na YouTubie, gdzie pojawią się materiały z konferencji, będzie można wrócić do nagrań, do prezentacji, będzie można się tym podzielić z osobami, które nie były, a które warto czymś zainteresować jakimś tematem. Także zapraszam do śledzenia kanału YouTube'owego.